Seviyorum seni, anlamıyor Çok seviyorum kızım.
Nie rozumiesz, że cię kocham? I to bardzo.
Alacağım seni.
Ben seni sevmiyorum.
Ale ja nie kocham ciebie.
Sok bunu kafana artık.
Niech ten owoc zjednoczy naszą rodzinę, przyniesie nam dobrobyt i spokój. Kocham cię. Jesteś moją żoną.
Doğuramayan karı.
Ale nie dam ci dziecka. Kto przedłuży nasz ród?
Kim devam ettirecek Allah aşkına?
Gdy ożenię się z Elif, twój dług pójdzie w niepamięć.
Elif'le evlendiğim gece borcumu çizeceğim.
Zostaniesz żoną Maksuta.
Ben ne diyorsam o.
Zrobisz, co ci każę.
Evleneceksin diyorsam evlen.
Ölürüm değil o boyun eğmem sana.
Nie poślubię Maksuta. Zabiję cię. Co ja zrobiłam?
Ne yaptın?
Popełniłam grzech. Potrzebny wam dobry adwokat.
Neden her şey bizi buldu?
Dlaczego nas to wszystko spotyka?
Neden? Neden Allah'ım neden? Ben senin yüzünden anne olamıyorum.
To przez ciebie nie mogę mieć dzieci. Zrobię to, czego pragniesz.
Seçeceğim.
Wybiorę surogatkę.
Her şey olup bitene kadar Kahraman ne sen o kadının kim olduğunu bilmeyeceksiniz.
Ani ty, ani Kahraman nie poznacie jej tożsamości.
Ben size nasıl yardım edebilirim ki?
Jak ja mogę pani pomóc?
Hepimizin geleceği sadece
Od ciebie zależy przyszłość nas wszystkich. Nikt nie może o tym wiedzieć.
kimsenin haberi olmayacak.
Nowe odcinki tureckiej telenoweli Przypieczętowany los oglądaj od poniedziałku do piątku o 20.